Zaczynamy.
Wszyscy po łebce i już umrze.
Żółty, chodź ze mną na B.
Jest.
Dobra.
Ej, weź się na...
Pójdźcie reszta. No właśnie.
Gremlin.
Pomarańczowy i...
Gremlin.
<clears throat>
Gremlin.
Jezu.
Czemu umierasz?
Czemu ruszujecie?
Tu jest pusto.
Ło.
Cicho, cicho, cicho.
<laughs> Sorry, niski.
Dostał.
Cicho!
Dawałem ci pochwałę akurat.
Dostałem nie tego mówić.
Cofnął się chyba.
To jest A.
Odejdź, chłopie, jeszcze.
Skakuję.
Cofnął się, nie ma go na...
Wyszli apartami. To jest A, panowie.
Idę do was. Gremlin.
Leżę.
Nice.
Podróż.
No tak.
Nie blokuję.
Ale możecie mnie nie blokować?
No, nie blokuję, ale wchodzisz. No ale...
Dostaję!
Nice. Gremlin jedno HP, fajnie.
No.
Dobra, nie zabijajcie go.
Tak, na mnie wystarczy kiknąć. Brawo, Junior.
Brawo, wyłapałeś bana.
Super, super. Co, wskakuję mu teraz w jego palaki, co?
Pozdrawiam najlepszy internet albo net.
Ja sobie.
Ale pozdrawiam, to samo. <laughs> Mamy to samo.
Nie no, z tego co widzę, to kartofel ma dwa razy lepsze.
Oj, tam ktoś ma bardzo dobry net, o co ci chodzi? Nie rozumiem, no.
No i...
Jak mnie obiłeś, to sorry. Lecz wszedłem.
Dobra, leżę.
Jeszcze jeden tam jest. Daj mi go zabić, kurde.
Tutaj jest.
Nie ma gu.
Nie ma.
Ale tu jest paka, tak?
Nie. Czy ty godasz?
Nie.
Pojawiła się przed chwilą na mapie.
Mam pakę, mam pakę.
Przy niebieskim jest.
Tam na no.
Szybko lecimy, gramy. Ja weź.
A, za najwięcej zabójstw zabiłem jednego, fajne.
Ja też jednego.
Jest?
Ale chyba ty zabiłeś tego z paką, dlatego.
Ale to było takie dziwne.
Nie, zabiłem pierwszego.
Nie, on zabił normalnego.
To chcę.
A to może być.
Dobra, ja z żółtym chodzę na B. Wychodzicie na A. Pasuje wam to?
Ja idę za Gremlinem.
Masz kartofel.
Ja idę za
Mhm.
Dzięki.
Gremlin idź na A.
Gremlin.
Gremlin.
Boże, Melbonet.
Gremlin.
Pozdrawiam. Bardzo serdecznie.
Ja nie wiem, czy odpowiedź.
Oj, dostałem. Umarłem.
Tylko z
Gremlin.
Na A idą.
dramami.
No.
Tak, bo w aparcie był.
Zauważyłem.
Dobra.
Takim no-scopikiem go trafiłem.
Jezu.
Nie no, ściny, no to jest coś nie tak.
Apartament minus 96. Wcelowany w ciebie. Skocz sobie balkonem do niego, no.
90 ile?
96, 4 HP.
No, dobrą broń terrorystom zabrał.
Mhm. Ja lubię ją grać.
Ja też.
No i co, pajacu?
Ja.
Dobra, jestem. Kto chciał WP?
Ja.
A kto to ja? A ten ja.
Słowik.
Pasjo.
Ale jaki ma nick?
Casio.
Problem.
Co? Co ma?
<laughs>
Problem.
Nie to! O to!
Moja siostra.
Problem ma.
Dzięki, dzięki.
Pakę mam na B. Na bananie.
Powiem iść i pilnować, a nie chodzić. Ja pierdzie, a nie chłopie, weź nie troluj, weź idź, a nie się troluj.
Dobra. Zablokowałam problema. Już nie ma problemu.
Dobra, to blokuję.
To się cieszę.
Ja myślę, że przynajmniej jestem pochwalony za
Mam problem na ciebie.
Cicho!
wyrzucenie takiej osoby z społeczeństwa.
Cicho! Jeszcze jeden?
Nie wiem.
Mhm.
Na razie jeden przyrost.
Sprawdzę na respie ich.
Dobra. <clears throat>
Idę na mida.
Na respie nie ma.
Dobra. Czyli gra.
Dobra, pilnujmy paki, on musi do nas przyjść.
Przyszedł do...
Do nas.
Przylagę miałem pod koniec.
Przyszedł od naszego respu.
Dobra, ktoś mi odda WP?
Nie.
Blazo, co tak słabo ci idzie? Masz dwa razy mniej punktów niż ja.
W ogóle słaby on jest.
Mamy flankować, nie.
To ja... Chodź, gramy.
Strzelam na mnie zacina.
Blazo, idź z tym skautem śmieszny.
Spokojnie, ja sobie teraz żartuję.
Poza tym tak, co nie idzie mi ten Piotr zablokował mnie.
Jeden na midzie był.
Może nie dostał.
Na trzech na
Uważaj.
No Boże.
aparty wchodzi.
Sorry.
Leży, mam pakę.
Na aparty idźcie.
Pomóżcie!
Gdzie?
Na aparty.
Uparty ta? Dobra.
Balkonem wyjdzie jeden.
Ale... O.
Dobra.
Był skupiony na mnie, bo słyszą mnie.
Idź! No idź!
Gremlina okrada się.
Wiemy ładny aug.
Czemu mnie okradają? Że ja nie żyłem.
No okrada. A, wiem.
A. Zginąłem prawie że na twoich oczach, chłopie.
<laughs> Wiem.
To tłumaczy, dlaczego jesteś tak słabym crewmate'em.
<laughs> Nie wiem.
Jeszcze ja?
Można zabić kogoś na twoich oczach, a ty... No, nic nie widziałem.
O nie, mam ciało.
<laughs> Trudne to się może, to umrze, trudne.
Nie podchodźcie.
Ktoś się polił.
Ja się chyba zapaliłem do tej roboty.
A, dostałem. Mam. Impostor mnie bije.
Gdzie?
No na... Nie wiem.
Prawie zabity.
Leży.
Nice.
O, Gremlina sobie.
Dobra, bo nam się odpalił.
Trochę.
Ja jeszcze jest pode mną, także jeszcze mogę go wyzywać.
Gremlin. Co?
Wiecie, jak ja gram defensywnie, jak nie, to się nie dziwię.
Gremlin. Co ci tak słabo idzie dzisiaj?
<clears throat>
Mi?
Tak, tobie.
Ci.
Czyżbym... Najgorzej mi teraz idzie w tym meczyku. Nie blokuj, grubasie!
Już.
Jezu.
Nie blokuj.
Nie kurwa.
O, wyrwał bomba.
Ale...
Na pałacu.
A ty Gremlin nie
Nice.
O nie do... 86 minus. Weźmiesz mi AWP? Tu jest. Po prawo. Dzięki, dzięki.
Dobra, wciąż mogę wyzywać Blazo, to jest bardzo ważne.
Co będziesz chciał? Szczur. Dobra, masz. <laughs> Daj mi tamtą.
Później, jak już Blazo mi wyprzedzi, to będę mówił, że najważniejsze jest i tak dobro drużyny.
Okej. <clears throat>
<laughs>
Prawda, Blazo?
Nie.
I ty mnie wyprzedziłeś tylko tym, że ja nie raszuję i tylko gram defensywnie.
Uwaga, proszę Gremlin.
AWP zabita na bananie.
Jeszcze jeden.
Okej.
No i czemu nam go zdjąłeś?
Nic nie widzę. Jeszcze jeden.
Już idę, idę.
Gdzie on był?
Zabiłem go przez ciebie.
Dzięki, dzięki. On jest na apartamentach jednym.
Spoko, spoko.
O.
Dobra.
Blazo również zabiliśmy.
He.
Dobra, idę.
<clears throat>
Będę mieć CFK.
No, muszę chwalić.
Dobra.
Ja tylko nie grałem w CS-a.
Co z tobą gramy, to mówisz, że dawno nie grałeś w CS-a.
A, +1.
Nie, akurat nie grałem 4 dni, okej.
Ja dzisiaj gram pierwszy.
Sorry.
Na midzie dostałem za WP.
Poza tym się nie grałem. <laughs>
Dobra, Szrek nie wychylaj lepiej. No, w sumie jak chcesz.
Dostał minus 62.
Nie wychylaj się, bo przeskoczysz przez barierkę.
Drugi był w apartach, jakby co.
Jest po prawo.
Prawo?
W środku zabili Piotrka, wiesz?
Jeden ma sobie.
A?
Mhm.
Uważaj.
Mhm, i co?
Może
Dostał minus 2.
Bomba, ta, tu są.
nie plantuję? Plantuję.
Nie.
No, ten, snajper.
Dobra, ale poczekajcie, bo on musi podejść.
Kur.
A, bo tu jest drugi.
A, 1 HP mu zadałem.
Nie! Już to ja robię.
Ale co się mu stało? Halo?
Snajper.
Nie! Kurde no.
No zdarza się.
Dostałem mniejsze FPS-y.
Blazo.
Ale przez ciebie straciliśmy pierwszą rundę.
O nie.
Jezu, Blazo, jak ty tak możesz?
Tropnie mi ktoś coś?
Nie.
Nie stać nas.
Jesteś zbyt...
Teraz mi tutaj ścina, to nie moja wina.
Nie no, spokojnie, to tylko gra i liczy się dobro drużyny.
No, no, no.
To tylko gra. <laughs>
Gdzie ty idziesz?
Gremlin bo wyprzedza.
Ja idę z tobą. Tylko rzuciłem mu już tą broń.
<laughs>
Ale coś się nie pykło.
No, a teraz zacznę grać, wyrzucam tą gumę. Bo dostanę najwięcej przez niej.
Mieszkanie.
No, tam jest ta czwórka.
Na dom.
Paka też dostała minus 50.
Jeden.
Jakby co, ja tam mam nejdy. No weź się ten, Blazo, trzeba było wziąć z moich dwóch nejda.
A.
Nie lubię.
Jest na snajperze, snajper, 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 albo pod balkonem, plecy, plecy.
Po prawo jest, pod balkonem.
I jeszcze drugi masz przy sianie.
Jezu! No ej! No gdzie ty jesteś? No to z dwóch stron zratowali.
<clears throat>
No i
Nie sypie się
Obiłeś tego chłopa coś?
Obił.
Nie, chyba, nie wiem.
Tego drugiego, nie, trafiłeś go, jak był pod drewnem.
Zadałem. Z jemu zadałem. 66.
w ogóle teraz nie idzie.
teraz w ogóle. Dobra, idę tą stroną.
No, gram ulubioną rzecz Gremlina, czyli eko.
Ja gram... Jak coś tam ciemka, jak będę
No kurde!
Ja się boję, bo wiem, kiedy oni przyjdą.
Uwaga, leci drugi flash.
To ja wstaję.
Zraszyłem.
Nie da się, trzech jest.
Dwóch. No nie! Bo...
Biegnę.
Dzięki.
Jak byłem ja, to było trzech, na 8 było trzech, tylko że jednego zabiłem.
Dzięki, Gremlin.
To jest.
Ja myślę, że ci uda mi się wyminąć, wiesz? Jeszcze będzie jeden, nie przeładowuj.
Dobra.
Jeszcze jeden miałeś.
No.
Dobra, weź W. No.
Misia, dla ciebie znajdzie się miejsce jak najbardziej.
Kto H AK? Wysłałem jest, proszę.
Dzięki.
Ej, szczurek, kupisz mi...
Ej, Gremlin.
Albo...
Co?
Co jest teraz najważniejsze, Gremlin?
Jesteśmy na M.
Już powiedziałem to dwie rundy temu.
Blazo, dropnij mi skauta.
Mamy tam rację, zapomniałem Chcesz ci dropnąć?
Blazo!
Ej, chodźcie ktoś do mnie.
Dropnij mi skauta.
Nie to! Ty głupi, głupi.
Głupi jestem.
<laughs> Dzięki.
Nie, ja się nie rzucę nie
Dzięki.
Pomóż. Pomoże.
Mam cię już głęboko.
Mieszkanie.
Nie, Simonek, to nie byłoby
Delikatnie mówiąc,
Tu nie ma sensu.
Mieszkanie, pomocy.
możliwe. Z
Dzięki no.
Tu
I
racji tego, że
nie.
minus 88.
jak to waży 300 mega, to po prostu zostało przemyślane tym by pobierało pół roku.
Albo może jest.
Za każdym razem.
A teraz tu nie ma nikogo.
Jakby co, ja pilnuję banana i to jest cisza.
Ale ty słyszysz, co on mówi?
No.
Nie.
Mieszkanie mówi.
Gdzie jest AK?
Tu wyczyszczone.
To jest minus 88 1.
Chodzę od biblioteki. Biblioteka pusta.
Jest przy tym głównie. A dobra, zabiłeś go. Jeden tam na dole. Za tobą, Słowik, na dole.
No, na dole jest jeden. Nie trafiłem go.
Dobrze.
Jaki farciarz.
Na bombę gra. Wybuchnie bomba nawet jak go zabijesz.
I bum.
Nie no, zejdą dobrowolnie, zejdą. Nie przejmuj się.
Kto zejdzie?
Misia będzie grała w następną rundce, to jest tam jeszcze kilku chętnych.
Blazo, drapniesz mi coś?
Nie.
Nejda w łeb.
<laughs>
I bum.
Dobra, dropnę ci, ale to fabryka. Dobra, dropnę ci.
No już nie, już sobie kupiłem.
Wczoraj gdzie jesteś? Gdzie? Nie, ja ci dropnę.
Już sobie kupiłem!
Uważaj.
Ale nie, ja ci dropnę, lubię cię.
Tu jest ten Słowik.
Ale cię już nie. Dwóch!
W apartach.
Dwóch tu jest.
Jak? Halo!
Nie wiem.
A, już nie ma nikogo.
Ja nie mogę.
Za dwóch.
Gram ja. Kolejny idzie, uważaj.
Nie tu już tutaj tyle.
Dobra, dobra.
Jeszcze jednego tu położę, czy nie?
Nie wiem.
Dawaj, dasz radę.
Nie. Nie, tutaj jest. Ja sobie sprawdziłem Discorda na szybko, najgorzej, myślałem, że to nie ma.
Przy bananie go zabił.
A gdzie paka?
Będą czarny piasek.
Poczekaj, wbijemy razem we dwóch. Chodź. Dwóch nie zabiję naraz.
Niech ktoś telewizyjuje, a drugi niech pilnuje.
Z przodu.
Już umarł.
Ale tam piasek, kurde.
Ej, serio, zabiłem trzech i ty dostajesz MVP?
Halo?
Co za niesprawiedliwość.
Ale warzywy.
Nie.
Ale warzywy.
Szczurek! Drapciesz mi AWP.
Nie.
A nie mówię szczur.
Ja ci mogę dropnąć, ale ja ci dropnę.
Dobra, dobra.
Nie chodź, dropnę ci.
Nie stać mnie na AWP.
Blazo, jak to mówiłeś, że to się liczy?
Dobre drużyny.
Nic nie. Wszyscy idą na B.
<laughs>
Fajnie, że wszyscy idą. Fajnie, że wszyscy idą B, jak ja mówiłem, że z żółtym chodzę. Żartuję.
Zielony złapał się tego najda?
Ale ja idę za Gremlinem.
Ja
Samemu nie dasz rady? Jeszcze jeden.
nie chcę się pochwalić, że to jest ta taka.
Jeszcze jeden.
Ja nawet nie chcę strzelać, bo się boję, że kogoś obiję.
Czyli mnie. Chyba A. Tak.
No chyba na pewno.
No na 100%.
Ty to jednak mądry jesteś jednak, wiesz? AWP, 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 AWP.
Czy nie?
Damy radę. Ej, kto to mnie wykopał za głąb?
O.
Blazo.
Blazo, on nie może tak.
Słucham. Słucham cię, o co chodzi?
I ty się później dziwisz, że ty nie masz drużyny.
Ale ja mam drużynę, tylko nie chcę drużyny dołączyć.
Ostatnio twierdziłeś, że nie masz drużyny.
To ja nie wiem, co ci tak mówił, ale ja mam drużynę i tyle.
Dobrze, pokażę
Ja tutaj poczekam.
Czy nie mam niby, ale mogę jakąś znaleźć, bo ja
ci. A.
Nie mówiłeś, że za Gremlinem chodzisz, Gremlin poszedł.
Zagram na mną.
To idź na.
Się tam zrobię.
nie.
A Gremlin tam poszedł. A dobra, jest pójdę.
To jest aparat tam.
Na aparcie są.
Dobrze.
<laughs>
Ej, serio, 4 HP dostał ode mnie?
Nice.
Szczerze?
Idź tam, Blazo, idź.
Jeszcze jeden.
Skąd jeszcze jeden?
No skąd jeszcze jeden?
Jest tam, wziął pakę, chodźmy apartami, apartami szybko. Szybko apartami.
A pautami.
A boldami.
Gdzie mamy iść, Blaza?
No, albo poszedł na B, nie wiem. Jeden idź na B.
A wy tam nie mieliście paki przed chwilką?
No już. Ale daliście info.
Wziął, widziałem jednego. Jest balkony są.
No poszedł na B.
Jezu. Ja miałem plecy.
Ja mam najmniej.
A to ten, którego ja później podpaliłem.
Nie no, Blazo troluje. Blazo troluje.
Jeszcze ja.
No ja mam najmniej fragów.
On specjalnie trollował, żeby mnie wyprzedzić. Gałgan 1.
<laughs> No widzisz, więc to się nazywa taktyka.
Dobra, teraz spróbuję. Muszę celować w łeb.
Ale nie we mnie.
Dobra, kto chce w łeb?
Gdzie lecimy?
Ej, kto się uczy? Ej, dawać
Blazo chce.
Dawajcie!
kółko i krzyżyk. Kto chce kółko i krzyżyk?
Nie, ja już tu nie gram. Ja tu już ostatnio grałem z Doomflashem, to się źle skończyło.
Dobra, chodź.
Bombę masz. Niebieski.
Dobra, nie potrzebujemy tego śmieciucha.
Trzy.
Tam idziemy.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Wiem.
Jeszcze jeden tam na środek.
Już idziemy, jak coś.
Idea. Idea.
Czyli na.
W kościele jest.
Ja idę kościół.
Czy będziesz mógł zagrać? Zaraz zobaczymy, Zajkowski, bo mam kolejkę, wiesz, jest parę osób chętnych do gry.
Nie wiem, czy mi się wydaje, że na 100% ja wejdę.
Ej, weź! Jak mi to podnieś?
Jezu.
Dzięki.
Nie da pofragować.
O, mam bombę S. Jak coś, ja ją zgubię. Bardzo szybko. Kto chce bombę?
Rzuć.
To daj komuś innemu.
To rzucaj mi. Już. Idziemy na A czy B?
A, B, A, B, A, B.
Dropnie ktoś coś, bo mnie nie stać.
Ja też,
B masz.
Dobra, to już idę na B.
ja też pójdę.
No wszyscy musimy iść, chłopie. Jesteśmy terrorka,
No
Ale nie
to terrorka chodzi.
to idziemy na... A, dobra, sorry.
Terrorysty zabijają terroryści oczywiście są impostorami.
Shit, ale źle rzuciłem.
Leży.
Ale że ja właśnie to? No Gremlin, nie podchodź! Ja nie mogę. Gremlin, ty chcesz, żebym miał ubrane, tak?
Nie.
Ale że mi kradną fragi?
To nie podchodź mi.
Jak z...
Ja to jeszcze chciałem. <laughs> My też wygramy na spokojnie.
Gdzie jest ostatni? Okej.
Plantuj, plantuj.
Wytrafiliśmy na nubów.
Okay. Jeszcze ostatniego.
Podnieś mnie tam na górę.
Gdzie tak pięknie.
Idź stąd! Idź stąd!
No nie no, bo mam czterech już zabiłem.
Nie no! Po prostu tak mam śliny nagle, nie?
Jest. Ła!
Okej.
O.
Nie no, to jest coś, trzy.
Co to się stało się? Chce ktoś coś AWP jakąś?
Jestem zrobić.
O,
Ja mogę. Albo nie, jednak.
No, chciałbyś.
chciałabyś.
No, to mi nic.
Ona by tak chciała.
Sorry.
Oj, Blaza jest znowu niżej.
Wiesz, jak się lubię.
Dobra, ja...
Sorry.
No się nie zdawaj, nie muszę cię wyprzedzić, wiem.
Najważniejsze jest dobro drużyny i tego się trzymajmy, Blazo.
No, ale...
<laughs>
<laughs>
Dobra, wszyscy idziemy na B.
Gremlin tak paktuje. No nie jest dobry
Kurde, wyciągłem inną broń akurat.
No, gratuluję wam.
Ja
Ale mogę sobie.
Że wszyscy podchodzą.
to widzę, fają.
No!
Flash!
Dwóch zabitych.
A, palę się. Uważaj, Gremlin.
Lecę od ich respa.
Jezu, ani cyklu.
Dostał 0.
Minus 35, nie? Beznadzieja.
Tu, tu. Bardzo dobrze.
To miał być mój frag, chłopie.
A twój fragiet ci tam nawet nie było.
Tu u niego chyba jest słyszę kroki. U juniora. No i mego.
Dobra, dobrze jest, nie dać prześcignąć Gremlinowi, nie?
No, nie najgorzej, nie najgorzej. No idziemy punkt za punkt z Blazem.
Ale że mam tak szybko kończę.
Właściwie.
Dobra.
Last one. Damy radę?
No.
Co?
Kto chce?
Damy radę do trzech?
Ale co?
No wygrać do trzech.
A, 16 do 3?
A.
No.
To na łatwo chyba.
Chyba tak.
6 fragów mam.
A potem 15-15.
To jest 6 słabo gram.
Jakbyście mogli mi się nie pchać, jak tu teraz jestem. Dziękuję.
No, chłopie.
No co?
Teraz.
Dzięki.
Uważajcie, bo mam AWP, więc...
Idą plecy nam.
O Boże.
Ale. Gremlin.
Nice internet.
To ja.
No nie no!
Nic.
A nie no, to bym coś
Ej, ja kogoś
na
Coś.
granatem zabiłem, aż jestem w szoku.
Tak.
Nie no. Plecy.
Za chwilę, Golian, będę patrzył, kto tam będzie nexta, wiesz?
Dostaliśmy w łeb.
Ja no, ja muszę z Gremlinem zagrać na przykład, tak nie można być.
Ja chcę.
Nie, ty nie grasz na Expa, ja gram na Expa.
Ja też chcę.
Dobra. Powiedz, Gremlin, mówmy się tak.
Ja bym też co zagrał.
Mów się tak, cicho bądź.
Z tego co widzę na kanale jest dwóch chętnych.
Jeśli... A dobra, na dwóch chętnych, tak?
Ja też chcę.
Ja mówię.
Dobra, zabiłem.
Słowić. Światło nie jest
Nie podchodźcie mu. Ja patrzę i idę.
Jest jeszcze jeden.
No to wejdźcie na kanał.
To.
O, jest już trzech chętnych.
Jak?
No i
Jeszcze jeden.
Nie.
Skąd?
Na bananie.
Ja i tak
Ale skąd tam?
Gremlin plantuj w tekście
Już jest zaplantowane.
Nice.
Zostaw GG, tylko.
Za plecy ich. Wygrana,
Jest tu skampiony po prawo.
Wygrana, mówię wam.
Tu znaczy gdzie?
Tam.
U.